Zabudowy targowe. To jest zabudowa targowa, to jest zabudowa targowa. Niby takie same, jednak różnią je detale.
Cześć, jak się ma Twoja reklama?
Za mną możemy zobaczyć dwa różne systemy. Czarny profil system multiframe, srebrne ramy tak naprawdę to system mframe. Jakie są różnice między jednym a drugim? Otóż system multiframe, czyli ten, który w tym <laughs> momencie dotykam, to czarne profile, które tak naprawdę są bardzo kompatybilne do transportu i bardzo kompaktowe do transportu, ponieważ torba ma rozmiar około metr trzydzieści pięć na trzydzieści na trzydzieści centymetrów i mieści trzymetrową ścianę. Trzymetrową ścianę mogą Państwo zobaczyć tutaj. To jest trzymetrowa ściana. Tu znajduje się jedna pionowa poprzeczka, tu jest kolejna. System mframe natomiast to system nieco bardziej skomplikowany. Mogłoby się wydawać, tak naprawdę to ramy transportowane w całości. Na przykładzie prostej ramki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt centymetrów, choć tak naprawdę to umownie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt centymetrów, pokażę, na jakiej zasadzie to działa. Otóż są to klocki Lego tak naprawdę. Te ramy nie muszą być takich wielkości, jak teraz je prezentuję. To są najmniejsze ramy, jakie posiadamy. Więc tak naprawdę, podobnie jak z klocków Lego, możemy sobie zbudować różnego typu konstrukcje. Możemy jednego razu zbudować sobie ściankę z prawej strony, innego razu możemy zbudować z tego prostą ścianę. Jeszcze in, innym razem, kiedy będzie wymagać tego powierzchnia, którą kupimy sobie na targach, możemy to zabudować w kształt litery U. Zasadnicza różnica między M-frame'em a multiframe'em jest taka, że te ramy są transportowane w całości. Tutaj, jak wspomniałem, są najmniejsze ramki, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt centymetrów. Natomiast tutaj możemy zobaczyć jedną z większych ram, czyli metr na dwa i pół. Zatem do transportu tego systemu potrzebny nam będzie samochód dostawczy, bus. Do transportu czarnego multiframe'a wystarczy samochód osobowy. Dlatego naszym klientom, jeśli zależy na kompakty, kompaktowym spakowaniu takiego systemu, zdecydowanie polecamy system multiframe. Ma on oczywiście <clears throat> możliwość zamontowania wielu rodzajów akcesoriów, takich jak panele na zawieszki, tego typu bądź tego typu półeczki, które mogą mieć wieszaki na ubrania, bądź pałąki, na których możemy powiesić sobie wieszaki na ubrania. Jak Państwo widzą, możemy zamontować również oświetlenie L E D owe w kolorze czarnym bądź białym. Możemy zbudować fajny daszek, który troszeczkę urozmaici tą konstrukcję, a dodatkowo pod daszkiem możemy zamontować sobie światełko.
Idealnym rozwiązaniem pod takim daszkiem jest postawienie stolika z krzesełkami, aby stworzyć taką delikatnie bardziej intymną strefę do rozmów, nazwijmy to. Z tego systemu możemy również zbudować sobie kantorek z drzwiami zamykanymi na kluczyk. W środeczku możemy sobie postawić regał, półeczkę, możemy schować na potrzeby eventu kurtki bądź katalogi, tego typu rzeczy. Można powiesić również na tym systemie telewizor. Rekomendujemy telewizory do czterdziestu cali. czterdziestocalowy telewizor ma zwykle około dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu centymetrów szerokości, a szerokość jednej ramy zbudowanej z tych pojedynczych profili ma dokładnie metr. Zatem ten telewizor zmieści nam się idealnie na szerokości tego jednego pojedynczego panelu. System MFrame natomiast to, jak wspomniałem, ramy transportowane w całości. Z racji tego, że tutaj ramy są transportowane, ramy już są poskręcane w całość, co tak naprawdę nie wyklucza, można sobie tą ramę rozmontować na pojedyncze profile do transportu. Nie zalecamy tego z wiadomego względu, potem na miejscu mamy zdecydowanie, więc zdecydowanie więcej czasu musimy poświęcić na montaż takiego stoiska. Zatem ramy transportujemy w całości. Co to nam daje? Rama jest szerokości sześćdziesięciu dwóch milimetrów. Pomiędzy w profilach znajdują się otwory, które służą nam do montażu jednej ramki z drugą ramką. Ściągnę maskownicę, aby pokazać te otwory. Tak jest. Jak Państwo widzą, znajdują się tu również akcesoria, czyli właśnie półeczki, panele na zawieszki, telewizory. Przy czym tak naprawdę na tym systemie nie ma rzeczy, która by nie wisiała. Nasi klienci z racji tego, że ramy są aluminiowe i bardzo wytrzymałe, wieszali na tym systemie kotły gazowe, okapy kuchenne, różnego typu ciężkie i ciężkie przedmioty. I nie jakby wytrzymałość tej ramy jest problemem nośności tej ściany, tylko układ, w którym zbudujemy to stoisko. I to jest jedno z, najcię-, z najba-, najczęściej zadawanych pytań naszych klientów, czyli a ile kilogramów dźwignie ta ściana? Otóż sama rama, jestem przekonany, jest w stanie na tym uchwycie, tym wieszaku wytrzymać około stu kilogramów. Natomiast nie jestem pewny, czy ten układ stoiska jest w stanie dźwignąć sto kilogramów. Proszę wyobrazić sobie, że mamy jedną pojedynczą ramę, metr na dwa i pół, która stoi nawet na takiej solidnej, blaszanej stopie podporowej. Otóż, jeżeli powiesilibyśmy tutaj coś bardzo ciężkiego, ta rama z automatu będzie nam się przechylać. Natomiast w momencie, w którym zbudujemy sobie kształt litery L w jedną bądź w drugą stronę, po to, aby zbudować zastrzał, i całość będzie solidnie skręcona łącznikiem wewnątrz-zewnątrz, ta ściana ze spokojem wytrzyma około stu kilogramów obciążenia i będziemy mogli tutaj powiesić swój produkt. Świetnym uzupełnieniem M-Frame'a są kasetony podświetlane L E D. Ten system z racji tego, że mamy otworki montażowe, których jest całe mnóstwo, one też znajdują się w odległości od siebie sześćdziesięciu dwóch milimetrów, pozwalają nam na montaż, e, razem innych systemów, które posiadamy w ofercie, na przykład kasetonów podświetlanych. Bardzo częstym rozwiązaniem, na które, na które decydują się nasi klienci, są kasetony montowane nad kantorkiem bądź jako nadstawki nad całym stoiskiem. Światło jest w tym momencie bardzo przystępne cenowo i bardzo lubiane <laughs> przez naszych klientów, ponieważ niewątpliwie przyciąga ono uwagę na nasze stoisko, a na tym nam najbardziej zależy, aby nasze stoisko odwiedziło jak najwięcej ludzi. Przepraszam, jeszcze jedna rzecz różniąca multiframe od M-frame'a – łuki. Posiadamy, e, łuki o średnicy, o promieniu pięćdziesięciu centymetrów, średnicy jednego metra, e, które mogą Państwo sobie tutaj zauważyć. Czyli tutaj mamy daszek zbudowany tak naprawdę z ramy łukowej, e, o promieniu pięćdziesięciu centymetrów, ramki sto na sto centymetrów i kolejnej ramki łukowej. Natomiast w przypadku multiframe'a łuków nie ma. Są tylko proste ramy, mm, w rozmiarze metr na dwa i pół oraz z profili poziomych, które mają metr szerokości, możemy zbudować sobie ramki sto na sto centymetrów. Jeśli chodzi o wydruki, na systemie, zarówno na systemie M-Frame, za który, który mam za plecami, jak i Multiframe, który mamy w tamtej, w tamtej lokalizacji, możemy zamontować wydruki tekstylne. Jak widać, znane Państwu, jeśli są Państwo naszymi klientami, <laughs> na pewno wydruki na tekstyliach są Państwu znane, ponieważ większość naszych systemów, e, wykonujemy na tekstyliach. Wydruk obszyty gumką silikonową, w którą wciskamy w sobie rowek, w rowek. Metoda S E G, Silicon Edge Graphic. Wciskamy grafikę w rowek. W multiframe'ie analogicznie, choć gumka jest nieco inna. Gumka bądź keder, bardziej profesjonalnie nazywany. Natomiast w przypadku systemu M-Frame mamy możliwość montażu grafik również na innych tworzywach, jak na przykład płyty P C V, płyty Dibond, plexi. Odbywa się to za pomocą rzepa przemysł-, rzepu przemysłowego, e, który pozwala nam na założenie, e, ponowne założenie tej grafiki nawet tu tysiąc, tysiąckrotnie, co się nie zdarza, ponieważ ta płyta P C V prędzej ulegnie <laughs> zniszczeniu, uszkodzeniu. Montaż jest bardzo prosty. Pozwolę sobie zaprezentować.
Płyty P C V względem wydruków na tekstyliach mają jedną, jedną zasadniczą różnicę. Otóż możemy ten wydruk zalaminować w połysku, czego nie jesteśmy w stanie uzyskać na tekstyliach. Wydruk na tekstyliach zawsze będzie w macie, natomiast wydruk na tekstyliach daje nam jedną zasadniczą przewagę względem płyt P C V bądź dibondu. Jeżeli zdecydują się Państwo na wydruk na płytach P C V, każda rama będzie miała osobny wydruk, zatem będą widoczne te łączenia. Te łączenia to cztery milimetry przerwy pomiędzy grafikami. Jeśli zdecydują się Państwo na grafikę w całości, może to wyglądać w sposób, w jaki to wygląda na systemie multiframe, czyli mamy jedną dużą ścianę, w tym przypadku trzymetrową, natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, aby ta ściana miała dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, a i trzydzieści metrów szerokości, a wydruk był w jednym kawałku. Ogranicza nas tutaj tylko jedynie, e, tylko jedynie druk, który w naszym przypadku nasze drukarki drukują w szerokości do trzech metrów, trzy dwadzieścia, więc trzy metry wysokości, ponieważ, o czym nie wspomniałem, system multiframe może zostać podwyższony do trzech metrów bądź trzech i pół metra wysokości. Druk ogranicza nas do trzech dwadzieścia, ponieważ nasze drukarki drukują maksymalnie trzysta dwadzieścia centymetrów na trzysta dwadzieścia centymetrowych rolkach. Oto torba do systemu multiframe, która wewnątrz mieści trzymetrowej szerokości ściany. Profil poziomy dolny, przepraszam, pionowy dolny, profil pionowy górny, poprzeczka oraz profil poziomy. To tak naprawdę wszystkie elementy, z których budujemy naszą konstrukcję. Bez pomocy narzędzi. Kolejny, kolejny, kolejny. Jeśli poszukujecie mobilnej, modułowej zabudowy targowej, zachęcam do kontaktu. Na pewno pojawią się jakieś pytania, na które nasz zespół chętnie odpowie. Cześć.